Jest sobota, siedemnastego lutego, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska. Czas na wieczór z grami Lotto. Przed nami już ostatni przystanek zimowej trasy Lotto. Od poniedziałku do środy zapraszam Państwa do mobilnej strefy Lotto w Arłamowie. Zapowiada się świetna zabawa. Między innymi będzie można zagrać w swoją ulubioną grę, poznać historię totalizatora sportowego czy spróbować sił na symulatorze sportów zimowych. Będą też konkursy i atrakcyjne nagrody. Serdecznie zapraszam. A zanim zaproszę na losowania, jeszcze kilka słów o Eurojackpot. Wczoraj padła wygrana czwartego stopnia warta prawie sześćset tysięcy złotych. Tym razem szczęście miał grający na lotto kropka p l. Gratuluję. W Multi Multi każdy z Państwa ma szansę znaleźć swój sposób na wygraną, tak jak na przykład gracz w Zakopanem, który wczoraj trafił dziewięć z dziesięciu liczb z plusem. Ponieważ zwiększył stawkę razy dziesięć, wygrał aż pięćset tysięcy złotych. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: osiemnaście, dwadzieścia trzy, czterdzieści cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, dwanaście, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, dziesięć, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dwa, trzydzieści cztery, sześć, szesnaście, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt dziewięć i liczba trzydzieści dziewięć, która jest plusem. Jeśli w Mini Lotto nie grali jeszcze Państwo systemem, może warto to zmienić. Grając systemem zwiększa się szansa na wygraną. Maksymalnie można wygrać, można wytypować aż dwanaście liczb, a po więcej informacji o tym sposobie gry zapraszam na lotto kropka p l. Czas na losowanie.
W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę. Rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. A wylosowane liczby to trzydzieści dziewięć, trzydzieści jeden, czternaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia. W kaskadzie padło już ponad czterysta pięćdziesiąt wygranych o wartości dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Żeby zdobyć taką wygraną, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów dwunastu liczb na swoim losie. Powodzenia! W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę. Rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, dziesięć, jedenaście, pięć, dwa, szesnaście, czternaście, trzy, dziewięć, osiemnaście, piętnaście. W ekstrapensji codziennie do wygrania jest pensja na lata i w zależności od wybranej stawki to może być od pięciu do aż pięćdziesięciu tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Zapraszam na losowanie ekstrapensji. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste, zwalniamy blokadę, rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby trzynaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy, jedenaście, trzydzieści dwa. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba trzy. Pensja w ekstrapensji wypłacana jest przez lata, a premia w ekstrapremii od ręki. Taką premię zdobyło już ponad stu trzydziestu graczy. Ostatnią wygraną odnotowaliśmy w Warszawie. Losujmy. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady. Rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba dwa. Jeśli zagrali Państwo w Lotto, to już za chwilę będą mieli szansę na wielkie pieniądze. Dzięki kumulacji dziś szóstka może być warta ponad trzy miliony złotych. Natomiast w Lotto Plus do zdobycia jest milion złotych. Życzę powodzenia i zapraszam na losowania. W kasetach maszyny losującej znajduje się po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. dwadzieścia, siedem, sześć, dziewiętnaście, jedenaście, czterdzieści siedem. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. I oto liczby wylosowane w Lotto Plus. dziewięć, czterdzieści, jeden, czternaście, dwa, czterdzieści sześć. Wyniki losowania oraz informacje o wygranych znajdą Państwo na lotto kropka p l. Na tej stronie oraz w aplikacji mobilnej można też grać online. Wystarczy założyć internetowe konto gracza, następnie wybrać grę, wytypować liczby i trzymać kciuki za wygraną. Przez internet gra już ponad milion osób. Dziś w Studiu Lotto to wszystko. Zapraszam na jutrzejsze wieczorne losowania o godzinie dwudziestej drugiej, które poprowadzi Conrado Moreno. Losowania będą dostępne na lotto kropka p l oraz na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Spokojnego wieczoru.
Wyobraź sobie sport, którym pasjonują się niemal wszyscy, emocjonujący bardziej niż rzuty karne, różnorodny jak zagrania Roberta Lewandowskiego.
Ale jak to?
W tej dyscyplinie wygraną masz w zasięgu ręki.
Czy już wiesz, jaki jest ulubiony sport Polaków?